Dziś odbywa się pierwsze z dwóch wydarzeń Aktywne Lato z Portem Gdańsk i Baltic Hub, tutaj na plaży Stogi przy wejściu numer 26. W czasie tego wydarzenia zapewniamy naszym gościom takie atrakcje jak supy, nauka pływania na supach, dmuchaniec na wodzie, konkursy dmuchania baniek mydlanych czy budowania zamków z piasku dla naszych najmłodszych członków zabawy. Na wydarzenie zapraszamy zarówno mieszkańców Gdańska, jak i turystów, którzy akurat przebywają w naszym pięknym mieście. Zapraszamy również za 2 tygodnie w sobotę, zapraszamy też w piątki na kino letnie, które również razem z Baltic Hub organizujemy dla Państwa.
Plaża Stogi, rodzinny event polegający na fajnie spędzonym czasie razem z rodziną, sporty wodne, supy, troszeczkę dmuchańców, fajna atmosfera, fajna muzyka, gorące rytmy, fajne tańce. Jesteśmy tutaj drugi rok z rzędu, więc organizujemy atrakcje dla plażowiczów. Każdy może przyjść, każdy może skorzystać, świetnie się bawić z rodziną, ze swoimi znajomymi. Bawimy się, uśmiechamy i korzystamy z wakacji dzięki Baltic Hub i Port Gdański.